Pabianice, choć niewielkie miasto, ostatnio miało burzowy alert trzeciego stopnia oraz lało w ciągu w niedzielę i w poniedziałek pogoda była nieprzyjemna. No i co Pabianice z tym robią? Co na przykład, kiedy ulica jest zalana? No właśnie, tym tematem zajmiemy się w dzisiejszym odcinku, jednak zanim to, to koniecznie zostaw łapkę w górę i suba. No i co? Możemy zaczynać. No to jest kilka bardzo charakterystycznych skrzyżowań w Pabianicach, które niestety yy, zawsze są po prostu zalane. Na przykład taki Grota Roweckiego przy moście. Dobra, już wejdę tutaj i tak. Dobra, skipujemy. Akurat kiedy mapy Google tu jeździły, był remont mostu chyba. Bo są znaki, że budowa. Pewnie tak, pewnie most robili. No, wygląda na skończony, ale most wyremontowany, ale problem nadal ten sam. Pabianice są zawsze zalane po dużym deszczu w tym miejscu. No właśnie, to jest takie pabianickie miejsce. I jaki jest powód? Studzienki zapchane. No wczoraj na przykład nie, nie, nie mamy jesieni. Tak jak tutaj na zdjęciu. Listopad właśnie. Eee, no i... No i ten. Musi być jakaś przyczyna, dla którego tu zawsze się zbiera woda. Tylko jaki powód? Dobra, dalej. Yy, też mamy kolejne miejsce. Orla przy Mariańskiej. Orla przy Mariańskiej to też jest takie miejsce zazwyczaj zalane. Nie wiem, jak było teraz, bo wczoraj wróciłem do Pabianic, nie miałem okazji nawet ee, zobaczyć. Mm, tu też miejsce zalane. Ale dlaczego? Tego nie wiem. Tego nie wiem po prostu. Nie umiem na to odpowiedzieć. Dla mnie jest to dziwne. Dobra, no i mamy też trzecie takie miejsce. Mm. Trzecie miejsce, pomkniemy sobie, o, no gdzieś Moniuszki. Bo to jest na Moniuszki.
Tutaj Moniuszki przy Powstańców Warszawy. Też. Też zazwyczaj zalane. Tutaj no mocno. Mocno. Tutaj zdjęcia z października, ale... I ostatnie miejsce też na Moniuszki. Tkacka. I tutaj Moniuszki przy niecałej i ostatniej. To też jest miejsce zazwyczaj zalane. No i co, niestety, niestety sytuacja nie jest za ciekawa w tych czterech miejscach, kiedy pada. Mm. No i co można z tym zrobić? No my nic. To już zależy od władz, od prezydenta. No. Mam nadzieję, że kiedyś będzie lepiej. To by było na tyle. Strzelcie łapkę w górę, suba i, konie i koniecznie wpadajcie. Filmy we wtorki, piątki o szesnastej trzydzieści oraz dużo shortsów jest ostatnio. Pa!